Naszymi gośćmi są motocykliści z klubu Czarty Kaszubskie z Sierakowic i jest z nami Marta, która także jeździ motocyklem.
Marta.
Marto, jaka trasa nas dzisiaj czeka? Co chcemy pokazać dzisiaj w naszym programie?
Zaczniemy od Chmielna. Przejedziemy wzdłuż jeziora Raduńskiego. Przejedziemy do Węsior i z tego miejsca
Z tego miejsca to jeszcze nie wiemy, gdzie się udamy, ale myślę, że ta wycieczka 20-kilometrowa pokaże nam te najpiękniejsze miejsca wokół jezior raduńskich. Nasza dzisiejsza wycieczka motocyklowa poprowadziła nas do gminy Chmielno, a konkretnie do miejscowości Chmielno. Witam serdecznie wójta gminy, pana
Zbigniewa Roszkowskiego.
Panie wójcie, co ciekawego możemy zaproponować przyjeżdżającym motocyklistom do Chmielna i do gminy Chmielno?
Tereny rekreacyjne nad jeziorami, Muzeum Ceramiki Neclów, Park Kamienny, tak to nazwaliśmy, w ubiegłym roku pobudowany. Jest to taki teren, po którym po jakiejś tam znakomitej części również motocyklami można jeździć, dojechać wręcz nad pomost taki w kształcie liścia, gdzie latem odbywają się koncerty. Tych ciekawych miejsc można naprawdę w Chmielnie zobaczyć bardzo, bardzo dużo, a jeszcze biorąc pod uwagę te ośrodki wczasowe i to, że tu na co dzień latem i nie tylko latem przyjeżdżają wczasowicze, to można dobrze zjeść, Także namawiam motocyklistów, żeby do Chmielna chcieli przyjeżdżać.
Mam pytanie związane z Parkiem Kamiennym. Kiedy to powstało i bo udamy się do tego miejsca, kiedy to powstało i czyj to był pomysł?
Fizycznie został wykonany w ubiegłym roku, jak przed rozpoczęciem sezonu on już był oddany do użytku. Pomysł, projekt wymyślił go pan profesor Sitek, świętej pamięci niestety już profesor Sitek, który mieszkał tu w Chmielnie, miał swój domek, na co dzień był rektorem Akademii Sztuk Pięknych w Gdańsku. Zresztą on nie tylko on, ale są i u nas mieszkają, przebywają malarze, rzeźbiarze, nie tylko z samego tutaj Gdańska, ale zresztą tych artystów najwyższej klasy mam tu chyba 7, a ten park właśnie wymyślił profesor Sitek. Dlaczego? To on mnie przekonywał przy każdej sposobności, że te nasze kaszubskie kamienie są o wiele lepsze niż szwedzkie, że ma jakąś magiczną siłę. Posiedzenie na kaszubskim kamieniu spowoduje to, że człowiek nabiera jakiejś dobrej energii. No i od słowa do słowa wynalazł ten teren, który był właścicielem była gmina. No i ten efekt, który tutaj dziś widzimy, ten rzeka tych kamieni, duże głazy przy każdym ławce, gdzie można sobie posiedzieć, pomedytować.
Mały przystanek w lesie. Mamy dojechać za momencik do następnego punktu. Dzisiaj przedstawiamy motocykl. Tym motocyklem dzisiaj będzie Yamaha
Virago 535.
535, Yamaha Virago 535 to pojemność tego wdzięcznego motocykla. Wiesiu, jak ci się jeździ na tym motocyklu?
No, mnie się bardzo dobrze jeździ na tym motocyklu. Jest bardzo taki kobiecy.
Kobiecy i bardzo, bardzo zadbany widzę.
Wdzięczny. Bardzo, no zadbany, no to może mąż dba.
<laughs> Dwa cylindry chłodzone powietrzem.
Ja go nie myję.
No i ciekawa rzecz, to dla tych, którzy nie wiedzą, może Wiesiu podejść z tej strony, żeby to było widoczne. Nie jest napędzany ani paskiem klinowym, tak jak omawiałem to przy Harley, w motocyklach Harley Davidson, ale wał kardana.
Ma wał kardana.
To jest chyba najmniejsza pojemność wśród motocykli Yamaha.
535, jeszcze raz powiem, pojemność, napędzany wałem kardana. Wałem kardana, który tak jak pas właściwie jest bezobsługowy.
Obsługowy.
Czy grzebiesz troszeczkę w tym motocyklu? Co się działo?
Nie, nie, ja nie.
Nic się nie działo.
Nic się nie działo.
Który to rocznik?
To jest 94.
Proszę Państwa, 94 rocznik. Proszę zobaczyć, jaki stan techniczny i 31 tysięcy przebiegu, czyli tak naprawdę jeszcze motocykl, który świeżynka.
Świeżynka.
Nie wiem, jak to umrzeć. Ty nie chcesz, tak jak ja tu być. Moją krew idzie do głowy mnie. I tak do bedna miją nowy dzień. Wróć, wróć na Kaszebę. Wróć, wróć na Kaszebę. Łebocz, jak tu piątkoje. Biegom, wróć na Kaszebę. Prawda jest taka, że oni łeb góra robią ce. Czasa, mów wszyscy
Jesteśmy w kolejnym magicznym miejscu, a tym magicznym miejscem są węsiory i kamienne kręgi, ale o tym więcej opowie nam człowiek, który wie wszystko na temat kamiennych kręgów.
Dzień dobry, witam Państwa w Kręgach Kamiennych w Węsiorach. Jest to miejsce faktycznie magiczne, ale też bardzo ważne pod względem historii. Kręgi kamienne mają około 6000 lat, są to budowle astronomiczne. W Węsiorach są zbudowane w lustrzanym odbiciu Plejad nad tym terenem, czyli to co u góry idealnie na dole, czyli bardzo potężna wiedza astronomiczna tych ludów budujących kręgi kamienne. To byli tacy magowie, astronomowie. Oni w Węsiorach ustawili właśnie kręgi właśnie w lustrzanym odbiciu, ale też pełniły one rolę kalendarzy astronomicznych, gdzie na podstawie padania promieni słonecznych określano tutaj pory roku, czas siewów, zbiorów, ale też zaćmienie słońca, księżyca. W kręgach też podejmowano najważniejsze decyzje, czy odbywały się sądy plemienne.
W tym momencie, jak tak stoimy, w pewnym momencie może nas coś zaboleć w organizmie, zakłuć, zamrowić. To pokazuje nam nasze słabe punkty i tu robi nam jakby z tym energia taki porządek, oczyszcza ten organizm. Goci też wyczuwali, że te miejsca kręgów dodają im takich niesamowitych sił witalnych czy sił, dlatego też z wojska gockie, zanim poszły na walkę, a był to lud taki barbarzyński, wojowniczy, to tańczyli w kręgu około tygodnia czasu, wprowadzając się w taki szał, amok wojenny i wtedy taki wojownik nie czuł zmęczenia, głodu, bólu fizycznego i wtedy walczono. Z mojej rodziny Karolina przyjechała tu pierwszy raz, była w kręgach i tak trochę się z tych ludzi naśmiewała, którzy tutaj przychodzili. Przyszła do nas, mówi, co wy tu macie, poustawialiście kamienie i ściągacie tu ludzi, kurczę, to przecież tu nic nie ma. Jak tutaj byli, to tak się podśmiewali z tych, no śmiali się z tych ludzi. No i wyjechali stąd i następnego dnia dzwoni ta Karolina do mnie i mówi, słuchaj wujek, ja tu kurczę więcej nie przyjadę do ciebie w te Węsiory. Co ona przeżyła w nocy, koszmary senne, noc się dłużyła, jakby gdzieś była zamknięta w pomieszczeniu bez okien, bez drzwi, coś się wciągało w jakieś czeluście i mówi, w życiu już do ciebie tam nie przyjadę. Oczywiście przyjeżdża i przynajmniej 2 razy w roku, ale nabrała szacunku do tego miejsca i tutaj często jest.
Proszę zobaczyć tą budowlę i co to Państwu przypomina. Za chwilę jeszcze zobaczymy bramę wjazdową. Co Państwu może przypominać ten mur? O tym miejscu więcej już w kolejnym programie Motocykl i ja, Mòtór ë jô.